Cześć, witajcie w następnym odcinku. Yy, jak mówiłem, następny odcinek miał być ze stanu hodowli, ale przyszła do mnie paczuszka z jajeczkami i chcę wa- dla was też nagrać materiał. Yy, następny film będzie ze stanu hodowli. Yy, zapraszam was jeszcze na wszystkie linki w, w opisie. No i zaczniemy otwieranie. Po otwarciu paczuszka się prezentuje właśnie tak. Teraz sobie wyrzucimy wszystkie śmieci. O, jest dużo, więc zrobię wam szybkie cięcie. Pół y, kartonu były same śmieci, zobaczcie. Więc y, nawet w miarę porządnie zapakowana paczka. Tutaj mamy same jajeczka i są y, folii, więc myślę, że będą starannie zapakowane. Widzę w środku, że są owinięte papierem, więc y, odpakuję wszystkie jajeczka i widzimy się za chwilę. Jeszcze na spodzie były papiery, więc y, myślę, że jajeczka przyszły do mnie całe. Po włożeniu wszystkich papierów mamy ca- cały karton y, po prostu papierów. Y, no i przejdziemy teraz do otwierania jajeczek. Tutaj wam pokażę, jak y, jedną z wytłaczanek jak jest owinięta. Y, mamy fajny taki, pan zrobił y, jakby uchwyt, żeby tą taśmę można było łatwo oderwać. Y, bardzo fajnie zapakowane. Tam jeszcze była owinięta folią, w sensie taśmą dookoła wytłaczanka. Tutaj już widzę, że nie, chyba nie jest, nie jest właśnie. Chyba jedna tak było. O, fajne te uchwyciki, naprawdę super. Się do palca taśma przykleiła. O, tutaj tak samo jest. Taśmą owinięte. Sobie tam rzucę dalej. O, widzicie? Bardzo fajnie, porządnie zapakowane. No i ja rozpakuję wszystkie i widzimy się za chwilę. Tak wyglądają e, jajeczka w środku. Zaraz sobie jedno tutaj odpakuję. O, chyba to będzie od koszamu, bo są strasznie malutkie jajeczka. E, tu jest chyba pisana barwa. Nie wiem dokładnie.
B. Nie wiem, jakie, <laughs> jaka to barwa, bo są jajeczka od trzech barw. Od barwy jarzębiatej, niebieskiej. O, tu jest chyba J A, czyli jarzębiata. A B naprawdę nie wiem. Jeszcze było od y, pszenicznych, niebiesko-pszenicznych. A, B to będzie od białej. Tak. Cztery barwy. Więc ja sobie odpakuję i zaraz zobaczymy, czy coś jest zbite. Po odpakowaniu drugiej wytłaczanki na razie mamy jedno jajeczko, tutaj jest zbite. Nie wiem, czy zauważycie. O, jest kreseczka jest zbite od yy, włoczki żółtej. No i tak właśnie wyglądają jajeczka po rozpakowaniu. Yy, jajek mamy następująco. Tutaj w tej wytłaczance mamy pięć jajek od żółtej, w tym jedno tam zbite. Yy, pięć od Yokohamy białej. Tam mamy od yy, Koshamo białych. Tu są Koshamo białe i tamto jedno w rogu jajeczko, co jest to z, albo od białej, albo od jarzębiatej. Nie wiem dokładnie, bo tam jest i napisane B i ja, czyli i biała, i jarzębiata, więc nie wiem dokładnie. Tutaj cztery yy, z tej strony mamy od niebiesko-pszenicznych i sześć od jarzębiatych. No i tutaj mamy dwa od Yokohamy prawdopodobniej yy, czerwonej tarczowej. I tutaj właśnie te trzy jajeczka, nie wiem yy, co to są za jajeczka, bo jest na nie napisane jakby byczy, coś takiego. No. Nie wiem, yy, miało być pięć od Yokohamy białej, od Yokohamy tej czerwonej. No i yy, są, miały być trzy w końcu, bo dwa się zbiły. No i tutaj widzę są trzy, naprawdę nie wiem co są za jajeczka. Zaraz zadzwonię też do pana, się dopytam. No i to by było na tyle w tym odcinku, więc y, jeśli wam się filmik spodobał, to zapraszam do y, zasubskrybowania kanału, do, laj-, do lajka pod filmikiem. No i to było wszystko w tym odcinku, więc trzymajcie się do następnego odcinka. Siema!